Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Zaczynamy, no cóż, w ciekawych czasach. Te stare pewniki ekonomiczne, wiesz, bezpieczny etat do emerytury, wydaje się, że to wszystko jakoś tak się kruszy. Wiele osób czuje, no, niepokój o swoją finansową przyszłość. A Robert Kiyosaki w książce Biznes dwudziestego pierwszego wieku twierdzi, że to nie tylko było do przewidzenia, ale że ta cała sytuacja to wręcz szansa. Szansa, żeby wziąć finanse we własne ręce. Dzisiaj właśnie zagłębimy się w tę książkę. Chcemy zrozumieć, co dokładnie Kiyosaki rozumie przez ten biznes dwudziestego pierwszego wieku. Dla kogo właściwie jest ta koncepcja i dlaczego według niego to może być klucz do niezależności finansowej, szczególnie no, w kontekście tych wyzwań, które widzimy wokół, myśląc chociażby o roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Prześwietlimy jego argumenty, te główne idee, ale też spróbujemy zobaczyć, co ten model oznacza w praktyce. Czym on się różni od etatu, od takiej typowej małej firmy? Jakie umiejętności ma rozwijać Kiyosaki? Zaczyna mocno. Mówi, że zasady gry ekonomicznej yy, fundamentalnie się zmieniły. Ta cała era industrialna, która obiecywała stabilność, wiesz, lojalność wobec korporacji na całe życie.
To już przeszłość. Tak, skończyło się.
Dokładnie. Mówi wprost, poleganie na pensji to dzisiaj najmniej pewny sposób na życie. Przykłady. No, bankructwo General Motors, kiedyś symbol potęgi. Albo te powtarzające się kryzysy finansowe.
Mhm.
To pokazuje, jak kruche są te stare modele. Trochę jak siedzenie na gałęzi, którą ktoś inny może w każdej chwili, no, podciąć.
Zgadza się. I autor argumentuje, że ta niepewność, taka wszechobecna, wręcz wymusza szukanie kontroli nad własnym dochodem. I tu pojawia się y, pierwszy ciekawy punkt, może nawet trochę wbrew intuicji. Kiyosaki twierdzi, że recesja to jest najlepszy czas na start z własnym biznesem.
Najlepszy. W kryzysie?
Tak. Podaję przykłady. Microsoft, Disney. Te firmy rodziły się właśnie w trudnych czasach. Kryzys, jakkolwiek jest bolesny, to jednak zmusza do myślenia inaczej, do kreatywności, szukania alternatyw, tego słynnego planu B.
Czyli coś w tym jest. Ale żeby zrozumieć jego propozycję, musimy chyba zacząć od tego jego słynnego kwadrantu przepływu pieniędzy. Jak on to porządkuje?
To jest absolutnie fundamentalne narzędzie w jego myśleniu. On dzieli źródła dochodu na cztery kategorie, oznacza je literami. E jak etatowiec, czyli employee, S jak samozatrudniony albo specjalista, self-employed lub small business owner, dalej B jak właściciel dużego biznesu, big business owner i na końcu I jak inwestor, investor.
E S B I.
Dokładnie. I kluczowe jest nie to, ile zarabiamy, tylko jak. Czyli z którego kwadrantu pochodzi nasz główny dochód. Bo każdy kwadrant według Kiyosakiego wiąże się z
Y, Z zupełnie innym zestawem wartości, innym myśleniem, innym działaniem.
To przybliżmy te różnice. Co charakteryzuje ludzi po lewej stronie, tych z E i S?
W kwadrancie E, czyli etatowca, dominuje wartość bezpieczeństwa. Ludzie szukają stabilnej pracy, pensji na czas, benefitów, boją się ryzyka finansowego. No, to jest zrozumiałe. Z kolei w kwadrancie S, czyli samozatrudnionych, króluje niezależność. To często specjaliści, lekarze, prawnicy, graficy, wiesz.
Albo właściciele małych firm.
Tak, którzy lubią robić rzeczy po swojemu. Ich motto to często: chcesz, żeby było dobrze, zrób to sam. Ale problem w tym, że oni często stają się niewolnikami własnej pracy. Jak przestają pracować, dochód znika.
Są sercem firmy, ale jak ich zabraknie?
Mm, to firma staje. <laughs> Dokładnie.
A prawa strona kwadrantu B i I. To tam Kiyosaki widzi drogę do tej prawdziwej wolności finansowej, tak?
Tak jest. Kwadrant B to świat budowania systemów i zespołów. Właściciel dużego biznesu, a definiuje go jako system zatrudniający ponad pięćset osób. Albo taki, co generuje dochód niezależnie od obecności właściciela.
Czyli system sam działa.
Właśnie. Taki właściciel nie musi być najmądrzejszą osobą w firmie. Jego siłą jest umiejętność tworzenia efektywnych systemów. I przywództwa. Chodzi o to, żeby inni ludzie i systemy pracowali dla niego. Celem jest tworzenie majątku, a kwadrant I to już jest domena wolności finansowej. Tutaj pieniądze pracują dla nas. Inwestorzy zarabiają pieniądze za pomocą pieniędzy.
Okej.
I głównym celem, jaki stawia Kiyosaki, jest właśnie świadome przejście z lewej strony kwadrantu, czyli E i S, na prawą B i I.
To nie jest tylko zmiana pracy.
Absolutnie nie. To jest fundamentalna zmiana mentalności.
A właśnie ten przeskok z lewej na prawą to jest sedno jego argumentacji. Jak twierdzi, prawa strona to nie tylko zarabianie, ale budowanie czegoś trwałego.
Dokładnie o to chodzi. Na prawej stronie, szczególnie w B, nacisk kładzie się na budowanie aktywów, czyli czegoś, co generuje dochód niezależnie od naszej bieżącej pracy.
Czyli nie zamieniamy już czasu na pieniądze.
Nie. To jest klucz do pasywnego dochodu. Dochodu, który napływa nawet wtedy, gdy śpimy albo jesteśmy na wakacjach. I tu dochodzimy do tej konkretnej propozycji Kiyosakiego. On identyfikuje jeden model biznesowy, który według niego jest szczególnie dostępny dla przeciętnej osoby, która chce przejść do kwadrantu B. Oferuje niski próg wejścia finansowego i, co ważne, niskie ryzyko. Mowa o marketingu sieciowym, znanym też jako network marketing.
Jak dokładnie Kiyosaki definiuje ten biznes dwudziestego pierwszego wieku? Czym on się tak naprawdę różni od założenia, no nie wiem, tradycyjnej firmy, restauracji, zakładu produkcyjnego?
Definiuje go jako system dystrybucji, taki, w którym firma płaci niezależnym przedstawicielom za to, że dzielą się informacjami o produktach, usługach bezpośrednio z ludźmi.
I za to, że budują i wspierają sieć innych przedstawicieli, którzy robią to samo.
Czyli zamiast reklamy w T V?
Tak. Zamiast wydawać miliony na tradycyjną reklamę, marketing, wielką sieć sprzedaży, firma płaci ludziom za marketing szeptany, za budowanie społeczności. A kluczowa różnica: zamiast budować cały biznesowy system od zera, co wymaga ogromnego kapitału, wiąże się z ryzykiem, no i trzeba wszystko wymyślić samemu, tutaj dołączamy do istniejącego, sprawdzonego systemu.
Aha, czyli wchodzimy na gotowe, w pewnym sensie.
Tak jakby. I to, według Kiyosakiego, demokratyzuje dostęp do kwadrantu B, bo w tradycyjnym modelu on był zarezerwowany dla nielicznych.
Rozumiem. I twierdzi on, że ten model nie tylko generuje dochód, ale przede wszystkim buduje osiem kluczowych aktywów. One stanowią to prawdziwe bogactwo. Pierwsze z nich nazywa praktyczną edukacją biznesową. Brzmi trochę jak szkoła, ale chyba chodzi o coś innego niż dyplom M B A.
Zdecydowanie tak. Kiyosaki podkreśla, że to jest nauka przez działanie, zdobywanie realnych umiejętności, które są potrzebne przedsiębiorcy z kwadrantu B. Nie teoria finansów z podręcznika, tylko praktyka. Wyznaczanie celów, zarządzanie czasem, pieniędzmi.
Sprzedaż?
Umiejętność sprzedaży, ale rozumianej szerzej jako komunikacja, wpływanie, pokonywanie strachu przed odmową, podstawy księgowości dla firm. Co ważne, on twierdzi, że często dopiero w takim systemie ludzie dowiadują się o realnych korzyściach podatkowych, tych dostępnych dla właścicieli firm z B, a niedostępnych dla pracowników z E.
To faktycznie może otwierać oczy.
Na zupełnie inne zasady gry finansowej. Porównuję to do nauki jazdy na rowerze. Nie nauczysz się z książki. Musisz wsiąść i spróbować, ryzykować upadek.
Drugie aktywo brzmi jeszcze ciekawiej. Ścieżka rozwoju osobistego. Czyżby biznes był tu tylko pretekstem do pracy nad sobą?
W pewnym sensie tak. Kiyosaki argumentuje, że przejście z lewej na prawą stronę kwadrantu, ono wymaga fundamentalnej zmiany wewnętrznej. Trzeba zmierzyć się ze swoimi lękami. Zwłaszcza tym lękiem przed porażką, przed odrzuceniem. To jest chyba najtrudniejsze.
No tak, co ludzie powiedzą.
Dokładnie. Trzeba zbudować odporność psychiczną, nauczyć się podnosić po upadkach, myśleć jak zwycięzca, a nie jak ofiara okoliczności. On nazywa to walką z takim wewnętrznym przegranym, tym głosem, który ciągle szepcze: nie dasz rady, to nie dla ciebie, nie stać cię. A ten rozwój prowadzi z kolei do szóstego aktywa – niezrównanych umiejętności przywódczych.
Czym te umiejętności przywódcze różnią się od bycia, no nie wiem, menedżerem w korporacji? Tam też zarządza się ludźmi.
Różnica jest fundamentalna.
W marketingu sieciowym nikt nikogo formalnie nie zatrudnia. Nikt nikomu nie może niczego nakazać.
Aha, czyli nie ma tej hierarchii władzy.
Właśnie. To biznes oparty na dobrowolności. Dlatego przywództwo tutaj polega nie na wydawaniu poleceń i kontrolowaniu, jak w kwadrancie E, ale na inspirowaniu, motywowaniu, nauczaniu i wspieraniu innych w osiąganiu ich celów.
To brzmi bardziej jak coaching, mentoring.
Dokładnie. To umiejętność budowania relacji, komunikowania wizji, wydobywania z ludzi tego, co najlepsze. Kiyosaki mówi o czterech wymiarach lidera, które trzeba rozwijać. Mentalnym, czyli wizja, emocjonalnym, empatia, panowanie nad emocjami, fizycznym, wytrwałość i duchowym, misja, wartości. To jest bardziej jak bycie trenerem, mentorem, niż takim tradycyjnym szefem.
Przejdźmy dalej. Czwarte aktywo to moc własnej sieci. Tutaj Kiyosaki powołuje się na prawo Metcalfego. Co to takiego?
Tak, V równa się N do kwadratu. To prawo mówi, że ekonomiczna wartość sieci rośnie wykładniczo, proporcjonalnie do kwadratu liczby jej użytkowników.
Wykładniczo, czyli bardzo szybko.
Tak. Brzmi technicznie, ale pomyślmy praktycznie. Sieć, która ma dziesięć osób, nie jest tylko dwa razy bardziej wartościowa niż sieć pięć osób. Jej wartość rośnie do kwadratu, czyli jest potencjalnie cztery razy bardziej wartościowa. sto kontra dwadzieścia pięć.
Robi wrażenie.
To ilustruje potęgę dźwigni, jaką daje budowanie sieci. Kiyosaki podkreśla, że w marketingu sieciowym stajesz się właścicielem tej rozwijającej się sieci, a nie tylko jej częścią, jak pracownik w dużej firmie czy nawet franszyzobiorca, który kupuje system, ale nie jest jego właścicielem w tym samym sensie.
A jak ta sieć ma rosnąć? Tu dochodzimy do piątego aktywa. Biznesu w pełni skalowalnego i dającego się duplikować. Co to znaczy w praktyce? Skalowalny i duplikowalny.
To jest sedno różnicy między myśleniem w kwadrancie S, gdzie sukces zależy od jednostki, a B, gdzie sukces zależy od systemu. Kluczem w marketingu sieciowym według Kiyosakiego nie jest bycie supergwiazdą sprzedaży.
Naprawdę? Myślałem, że właśnie o to chodzi.
A właśnie, że nie. Takie indywidualne talenty są trudne do skopiowania przez innych. Sukces polega na stosowaniu prostych, powtarzalnych systemów i narzędzi, takich, które każdy może łatwo zduplikować, czyli powielić.
Czyli prostota jest kluczem.
Tak. A w dobie cyfrowej, myśląc o roku dwa tysiące dwudziestym piątym, te narzędzia są jeszcze potężniejsze. Platformy online, webinary, materiały cyfrowe. To wszystko ułatwia. To właśnie duplikacja prostych działań przez coraz większą liczbę osób, a nie jakiś indywidualny geniusz, umożliwia ten wykładniczy wzrost sieci.
I skalowalność biznesu. To odróżnia myślenie właściciela systemu B od takiego specjalisty rzemieślnika.
Czyli wbrew pozorom, bycie takim urodzonym sprzedawcą może nawet przeszkadzać.
Dokładnie tak twierdzi Kiyosaki. Osoba z naturalnym talentem do sprzedaży może mieć pokusę, żeby robić wszystko po swojemu, imponować wynikami. Zamiast trzymać się prostego systemu, który jest zaprojektowany do powielania przez przeciętną osobę. Prawdziwym produktem w tym modelu jest sam system duplikacji. Celem jest zbudowanie armii ludzi, którzy konsekwentnie wykonują kilka prostych czynności, a nie poleganie na kilku wybitnych jednostkach.
Siódme aktywo. Mechanizm tworzenia prawdziwego bogactwa. Jak Kiyosaki definiuje to bogactwo i jak proponuje je budować? Wspominałeś o jakimś czteroetapowym planie.
Definicja bogactwa według Kiyosakiego jest ciekawa. To nie jest ilość pieniędzy na koncie.
To jest czas.
Tak, jak długo możemy przetrwać na obecnym poziomie życia, nie pracując? Prawdziwe bogactwo to wolność od konieczności pracy dla pieniędzy. A jego plan budowania tego bogactwa wygląda tak. Krok pierwszy – zbuduj biznes. W tym kontekście marketing sieciowy, który generuje przepływ pieniężny.
Okej.
Drugi krok, bardzo ważny. Reinwestuj zyski z biznesu w jego dalszy rozwój. To jest absolutnie kluczowe, często pomijane przez ludzi z mentalnością pracownika, którzy chcą od razu konsumować zyski. Biznes trzeba najpierw nakarmić.
Rozumiem, najpierw inwestycja.
Trzeci krok. Gdy biznes jest stabilny, generuje nadwyżki, inwestuj te nadwyżki w inne aktywa generujące pasywny dochód. Kiyosaki szczególnie poleca nieruchomości na wynajem. I dopiero na samym końcu krok czwarty. Kupuj dobra luksusowe, ale za pieniądze generowane przez aktywa biznes i nieruchomości, a nie z własnej pracy czy tych początkowych zysków biznesu.
Brzmi to jak maraton, a nie sprint. Wymaga cierpliwości, dyscypliny. To chyba ważna lekcja psychologiczna. Odroczenie gratyfikacji.
Niezwykle ważna. To jest całkowite przeciwieństwo tej naszej kultury natychmiastowej satysfakcji. Budowanie prawdziwych aktywów, czy to biznesu w kwadrancie B, czy portfela inwestycyjnego w I, to wymaga czasu, konsekwencji, myślenia długoterminowego.
A nie szybko i łatwo.
Dokładnie. Ta chęć szybkiego wzbogacenia się i natychmiastowego wydawania to jest pułapka myślenia z lewej strony kwadrantu.
I ostatnie, ósme aktywo. Wielkie marzenia i umiejętność ich realizacji. Jak biznes ma pomagać w marzeniach? To brzmi trochę idealistycznie.
Może trochę, ale Kiyosaki twierdzi, że ten model biznesowy razem ze wspierającą społecznością to jest trzecie aktywo. Krąg znajomych o tych samych wartościach.
Czyli otaczanie się odpowiednimi ludźmi?
Tak, ludźmi, którzy nas wspierają w dążeniu do kwadrantu B, a nie ściągają w dół. To wszystko razem zachęca do zmiany takiego ograniczającego myślenia. Nie stać mnie na to.
Na proaktywne pytanie: jak mogę sobie na to pozwolić?
Czyli szukanie rozwiązań zamiast wymówek.
Właśnie. Pomaga przezwyciężyć te mentalne bariery, uwierzyć we własne możliwości, zacząć dążyć do realizacji celów, które wcześniej wydawały się nierealne. Podkreśla też, co dodaje jego żona Kim, że dla kobiet ten model może być szczególnie atrakcyjny.
Dlaczego?
Bo oferuje brak szklanego sufitu, elastyczność czasową, no i możliwość budowania poczucia własnej wartości w środowisku biznesowym. A statystyki pokazują, że kobiety faktycznie stanowią dużą część tej branży.
Podsumujmy może. Książka Biznes dwudziestego pierwszego wieku przedstawia marketing sieciowy nie tylko jako sposób zarabiania pieniędzy, ale jako swego rodzaju szkołę przedsiębiorczości i rozwoju osobistego, jako platformę do budowania tych ośmiu kluczowych aktywów. Od praktycznych umiejętności, przez zmianę mentalności, po zdolność do realizacji marzeń, które razem tworzą mechanizm budowania pasywnego dochodu. Wygląda na to, że głównym celem książki jest pokazanie drogi do kwadrantu B ludziom, którzy startują z pozycji E lub S, oferując model o niskim progu wejścia. Komu więc tak ostatecznie jest dedykowana ta książka?
Dokładnie tak. Książka jest dedykowana przede wszystkim tym, którzy czują się uwięzieni w tym, co on nazywa wyścigiem szczurów. Tym, którzy obawiają się o swoją przyszłość finansową w obliczu zmian gospodarczych i szukają praktycznego sposobu na przejęcie kontroli. A kluczowe lekcje psychologiczne, które próbuje przekazać, to konieczność pokonania strachu przed odmową, porażką, opinią innych. To jest chyba numer jeden.
Tak, ten strach paraliżuje.
Dalej, wartość wytrwałości i konsekwencji. To nie jest szybki zarobek. Potrzeba zmiany ograniczających przekonań na temat pieniędzy i własnych możliwości. No i ta fundamentalna różnica między mentalnością pracownika, szukanie bezpieczeństwa, a mentalnością przedsiębiorcy, czyli tworzenie wartości i branie odpowiedzialności.
A jak te idee, te koncepcje mają się do realiów biznesowych roku dwa tysiące dwudziestego piątego? Mamy sztuczną inteligencję, która zmienia rynek pracy, globalizację, te dynamiczne zmiany. Czy koncepcje Kiyosakiego w końcu sprzed kilkunastu lat nadal są aktualne? Czy takie małe sieciowe biznesy mają w ogóle szansę w starciu z technologicznymi gigantami?
Myślę, że to fundamentalne przesłanie o konieczności budowania własnych aktywów i przejmowania kontroli nad finansami jest dzisiaj jeszcze bardziej palące niż kiedykolwiek. Niepewność na rynku pracy rośnie, nie maleje. Technologie, o których on wspominał jako narzędzia, jak płyty C D czy D V D, pamiętasz?
Tak, to brzmi archaicznie dzisiaj.
No właśnie. Dzisiaj zastąpiły je znacznie potężniejsze narzędzia cyfrowe. One jeszcze bardziej ułatwiają komunikację i duplikację w modelach sieciowych. Globalizacja też sprzyja takim strukturom, a co do A I. Owszem, automatyzuje ona wiele zadań, Ale jednocześnie sprawia, że te typowo ludzkie umiejętności stają się jeszcze cenniejsze.
Jakie na przykład?
Przywództwo oparte na inspiracji, budowanie relacji, inteligencja emocjonalna, odporność psychiczna, czyli dokładnie te kompetencje, które ten model ma rozwijać według autora. Więc pytanie nie brzmi, czy małe firmy mogą konkurować z gigantami na ich zasadach, bo pewnie nie. Raczej o to, czy jednostki mogą znaleźć alternatywną ścieżkę do budowania własnych, skalowalnych systemów, które generują dochód pasywny. Kiyosaki proponuje jedną z takich ścieżek.
Czyli nie chodzi o bezpośrednią walkę Dawida z Goliatem, ale o znalezienie jakby innej gry. Takiej, w której można wykorzystać siłę sieci i duplikacji, zamiast konkurować kapitałem i infrastrukturą.
To jest sedno sprawy. To jest próba, jak mówiłam, demokratyzacji dostępu do kwadrantu B. I niezależnie od tego, jak oceniamy sam model marketingu sieciowego, a wiemy, że budzi on różne opinie, czasem kontrowersje, warto zadać sobie to fundamentalne pytanie, które ta książka stawia z całą mocą.
To prawda.
Czy w naszym życiu finansowym skupiamy się głównie na zarabianiu pieniędzy przez sprzedaż naszego czasu, czy może na świadomym budowaniu aktywów, które będą pracować dla nas? Co dla każdego z nas oznacza prawdziwe bogactwo? Tylko pieniądze? Czy może czas, wolność, możliwość realizacji pasji? I jak możemy w tych dynamicznych czasach roku dwa tysiące dwudziestego piątego kształtować swoją przyszłość finansową w zgodzie z własnymi wartościami?
To są pytania, nad którymi chyba warto się zastanowić po tej rozmowie.